Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak już zapewne wiecie, kilka filmów było z dodatku Wiejska Sielanka, ponieważ mam do niego wcześniejszy dostęp dzięki programowi EA GAMECHANGERS. A w związku z tym, że mam dostęp do Wiejskiej Sielanki, mam też dostęp do aktualizacji poprzedzającej właśnie ten dodatek. I powiem wam szczerze, że jak zaobserwowałem wszystko, co dochodzi w tej aktualizacji, to według mnie jest to największa aktualizacja do The Sims 4, która doszła kiedykolwiek, ponieważ tyle, ile rzeczy tutaj dochodzi, to wszystko wam pokazać, jakby wow, nie dochodzi tutaj... Dobra, nieważne, po prostu przejdźmy do pokazania tego. Widzieliście już kilka filmów z Wiejskiej Sielanki i okazuje się nagle, że bardzo dużo rzeczy, które wam już pokazałem, jest aktualizacją. Także myślę, że warto jest się temu przyjrzeć, myślę, że będziecie zachwyceni, ponieważ nawet jeżeli nie będziecie mieli Wiejskiej Sielanki, nie będziecie jej w stanie kupić podczas premiery, to będziecie mieć naprawdę dużo rzeczy za darmo, a my to lubimy najbardziej, nie oszukujmy się. Zacznijmy sobie od kasa i akurat w tym przypadku mamy najmniej nowości, ponieważ dochodzi nam do kasa tylko jedna nowa fryzurka. Co prawda jest ona naprawdę spoko i interesująca. Tak ona wygląda, takiej fryzury jeszcze w Simsach nie było, także mamy taką nową fryzurę. Co o niej sądzicie, to już jakby zostawię wam do oceny. Jest ona w każdym razie, a ja z każdej nowej fryzury się akurat cieszę, także tak ona wygląda. Osobiście dla mnie największą nowością jest cała zmiana interfejsu tutaj. Jak widzicie, ten interfejs tutaj, który się znajduje, różni się od tego, który mamy obecnie w grze. Został on przearanżowany, ponieważ do The Sims 4 w najnowszej aktualizacji dojdą stawy i jak widzicie, tutaj mamy narzędzie do manipulowania wodą. Wcześniej stawów nie mieliśmy i mogliśmy tylko robić takie specjalne stawy, które są na przykład w parkach i tak dalej. W tym przypadku teraz, kiedy wykopiemy dziurę u nas, słuchajcie, na działce, jakąkolwiek mniejszą, większą, może to być naprawdę, zrobimy może sobie tutaj dosyć spory staw, także on tak będzie wyglądał i teraz możemy go wypełnić wodą. Tak on może wyglądać. No i oczywiście mamy różne opcje. Możemy podnosić poziom wody, jak widzicie, do takiej maksymalnej wysokości. Możemy obniżać poziom wody, że tej wody jest mniej. Możemy wypełnić do określonej wysokości, czyli na przykład takiej, no i oczywiście usunąć wodę. To jest zupełna nowość, także tak to zróbmy. Mamy również, jak widzicie, mapę głębokości wody tutaj i mamy nową kategorię, która nazywa się zewnętrzne ozdoby wodne i ona się, z tego co wiem, tyczy basenów oraz właśnie stawów. No i w stawie możemy zwykłą wodę basenową zrobić, możemy zrobić taką wodę jakąś czerwoną, możemy zrobić taką stawową wodę, w której są liście, taki właśnie brudny staw, mamy taką wodę już taką bardzo zarośniętą, z jakimiś liśćmi i taką po prostu brudniejszą troszeczkę, także tak to wygląda. Oraz mamy różne dekoracje stawu, jak widzicie, na przykład jakiś pieniek, mamy trawy, Mamy tutaj kolejną trawę, mamy znak, że można w tym stawie łowić ryby, różne lilie wodne, barwne lilie wodne, mamy rozsypane lilie wodne, mamy również lilie wodne w rozkwicie, mamy akurat w tym przypadku kurczaczka, który jest z wiejskiej sielanki, więc go wam nie pokazuję. Mamy fontannę również, którą nie wiem jak do końca można, aha, nie można mieć na głębokiej wodzie, to trzeba po prostu mieć płytszy, jak widzicie, ten staw i wtedy będzie można to wszystko postawić, jak będzie po prostu ten staw płytki. I mamy tutaj również dekorację fontann, no one tutaj już były, mamy obiekty do basenu, których wiadomo tutaj nie możemy użyć, natomiast mamy efekty stawu. I to jest nowa rzecz, ponieważ możemy dodać ważki i to są właśnie efekty, które tutaj wyglądają tak, ale zobaczycie, jak później przejdziemy sobie do gry, jak będą one wyglądały. Więc pododawajmy sobie wszystkie te rzeczy. Mamy kijanki, mamy wiejskie ryby, mamy komary, mamy świetliki, mamy pana kaczora, jak widzicie, on zabiera swoje miejsce pewne, mamy kaczki, mamy łabędzie, mamy jakiś obiekt nurkujący i mamy, uwaga, ja się zasikałem, jak to zobaczyłem, mamy krokodyla. Krokodyl, to jest bagno, to jest kraina aligatorów, aligatora mamy po prostu. Jakby ja jestem w szoku, że takie coś doszło, więc zobaczymy, ja zaraz tutaj przyjdę moją simką i jak wy zobaczycie to, co tutaj się dzieje, to byłem jak, okej, to jest mocne. No bo kto by się spodziewał, że będziemy mieć krokodyle, aligatory w Simsach. Kolejne zwierzę. Niby wiecie, atrapa, ale nadal. Dodatkowo Sim, jak widzicie, może bawić się w stawie. Mamy tutaj już nasze łabędzie, mamy kaczki, mamy białe kaczki, tutaj mamy jakieś świetliki, tutaj były jeszcze jakieś komary. Nie widzę tego aligatora, nie wiem, czy on się gdzieś tutaj schował, czy może po prostu jest za dużo. Nie, nie widzę tego aligatora nigdzie. O, tutaj mam jakiś obiekt świecący, więc być może trzeba będzie te rzeczy wyjąć, ale i tak poczekam po prostu, żeby wam pokazać, jak to wygląda wszystko za dnia. O, moi kochani, pojawił się aligator, wynurza się. Czy zniknął? Zniknął teraz. On gdzieś tu pewnie, słuchajcie, nie wiem, po prostu pewnie jest on stworzony do większych stawów. Też są rybki, jak widzicie, i też sobie znikają, więc co jakiś czas on się po prostu będzie pojawiał, jak widzicie. O proszę, jest pan aligatorek. Witam serdecznie. Jak ty wyglądasz z dołu? Zaraz cię zobaczymy. Tak wygląda spod spodu, słuchajcie. Także jest on i czai się na waszych simów. Nie można z nimi robić żadnej interakcji niestety, ale można zebrać sobie wodę, kiedy gramy na przykład bez przyłącza. To jest bardzo spoko. Fajny taki dodatek. No i teraz widzimy wszystko w dziennym świetle. Tak to wygląda. Myślę, że naprawdę bardzo dużo to... O, tak nasz aligator wygląda. Zbierzmy sobie wodę, może nie tutaj przy aligatorze, bo to jest nowa interakcja. Można sobie zebrać wodę, jak widzicie. Także to jest na duży plus, bo tutaj można naprawdę dużo zrobić. Kolejną nowością, której nie mogę wam pokazać, bo jak widzicie w grze teraz nie mam galerii po prostu. Natomiast kiedy kiedyś parcela była zbudowana z kodem BB Move Objects On i została wysłana do galerii, to kiedy dana osoba ją pobrała, nie mając włączonego kodu BB Move Objects On u siebie, to większość obiektów, które były ustawione na tym kodzie, znikała. Od teraz zostało to zmienione i nawet jak nie będziemy mieli kodu BB Move Objects On włączonego w naszej grze i pobierzemy daną parcelę z galerii, to te przedmioty nie znikną i będą się one pojawiały. Także to też jest kolejna rzecz na plus. Kolejną rzeczą, która doszła w aktualizacji, jest to, że zmieniło się narzędzie terenu, zmienił się interfejs narzędzia terenu, ponieważ kiedyś To narzędzie terenu było mniej precyzyjne. Jak pamiętacie, mieliśmy tutaj jakby do wyboru kilka wielkości albo grubości pędzla, a teraz jest po prostu ich więcej i można je bardziej dopasować do tego, co chcemy. Tak samo mamy z pędzlem kwadratowym. Mieliśmy również tylko wtedy miękkość, nie mieliśmy też z tego, co wiem, prędkości. Więc jest to też duża zmiana, którą jakby warto zauważyć, bo dzięki temu po prostu możemy robić właśnie precyzyjniejsze modyfikacje terenu dzięki właśnie temu narzędziu i na przykład wypełnić sobie tutaj wodą nasz stawik. Też może być różny stawik, także to też fajnie, że jakby cały czas się rozwija EA i robi coś do przodu z tym, bo według mnie to też jest potrzebne. Zobaczcie, tu możemy, a nie mogę tutaj wody, ale mogę sobie na przykład zapewne coś tutaj wykopać do góry i mamy o górkę w stawie strasznie kanciastą, ale właśnie o to chodzi, żebyśmy to było bardziej intuicyjne, bo jednak to było w porównaniu do The Sims 3 dużo bardziej toporne, także bardzo miło, że się za to wzięto. No i jak widzicie, mamy cały nowy interfejs, o czym już Wam zresztą mówiłem wcześniej. Także jeżeli chodzi o nowości z trybu budowania, to jest to. Doszła opcja nowa, czyli wyśrodkowanie na parceli. Wcześniej nie było, możemy tutaj się przenieść wtedy na środek parceli. Wygląda ona jak taki domek, także to też jest nowość w aktualizacji, ale jest jeszcze kolejna nowość. W aktualizacji, słuchajcie, zostanie poprawiony notatnik i będziemy mieć na przykład teraz wyglądający notatnik tak, będzie on wyglądał tak. Tak on wygląda w przypadku gry podstawowej, jak widzicie, mamy opis danych rzeczy, no a w przypadku wiejskiej sielanki, jak widzicie, mamy więcej tych opisów, co do czego służy i tak dalej. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało w przypadku innych dodatków, no ale ja tutaj innych dodatków nie mam zainstalowanych, także muszę wam pokazać to na właśnie przykładzie wiejskiej sielanki. Wygląda to dobrze, wygląda to lepiej, wygląda to inaczej, jest więcej opisu, jest przejrzyściej, mi się podoba, jestem zadowolony. Też jak widzicie, mamy tutaj więcej możliwości segregacji. W ten sposób to wygląda, że wszystko jest podzielone ładnie ze sobą, a nie jakby wszystko razem, także bardzo, bardzo dobrze podoba mi się. Kolejną nowością jest to, że do gry podstawowej dojdzie też kalendarz. W przypadku wiejskiej sielanki będzie on pokazywał festiwale, które się wydarzają, a w przypadku po prostu, gdy mamy grę podstawową, będą tylko widoczne po prostu urodziny naszej simki i będzie można tylko planować te urodziny. Także to też spoko, bo osoby, które nie mają 4 pór roku, kalendarza niestety nie mają, także dojdzie on w grze podstawowej teraz. Kolejną nowością, i to jest jedna z lepszych nowości według mnie, która naprawdę daje dużo i fajnie zmieniła się, to to, że jak już w którymś filmie pewnie z wiejskiej sielanki mówiłem, kiedyś mieliśmy tylko cechy parceli, które wyglądały tutaj i wiadomo, cechą parceli może mieć to, że mamy szybki internet albo że mamy towarzyską atmosferę, ale teraz mamy wyzwania parceli i w wyzwaniach parceli mamy nową rzecz. I jakby wyzwania parceli są to bardziej rzeczy właśnie związane z przetrwaniem na danej parceli albo z jakimiś takimi rzeczami, z którymi musimy sobie poradzić, a nie są jakby cechą, tak? No bo brak przyłącza jakby nie do końca z cechą, a po prostu wyzwaniem, no nie? Czyli po prostu to, że nie mamy elektryczności, że nie mamy wody, jest wyzwaniem dla nas i teraz właśnie jest to w nowym systemie wyzwań, który właśnie dochodzi również w aktualizacji i fajnie, że niektóre po prostu, że jakby to rozgraniczono, dzięki temu możemy mieć więcej cech i wyzwania również parceli. W przypadku wiejskiej sielanki są to dzikie lisy i dzikie lisy po prostu będą się pojawiały na naszej parceli i mogą kraść nam jajka oraz proste życie, to jest bardzo fajne. Na tej parceli do przygotowania przepisów wymagane są składniki, czyli po prostu możemy robić tylko rzeczy, na które mamy składniki, ale to nie w aktualizacji, tylko te dwie rzeczy w wiejskiej sielance, sam system wyzwań w aktualizacji. Nowością jest też zablokowanie kamery i skupienie widoku kamery na domu, czyli możemy zablokować kamerę po prostu i będzie ona, jak sobie na tego króliczka klikniemy, czekajcie, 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 zablokować kamerę i będzie ona po prostu podążała za królikiem, więc możemy obserwować zwierzątka, simów i tak dalej, i tak dalej, co też jest bardzo fajną opcją. Nie jest to tylko jakby dla królików czy dla zwierząt, ale też właśnie dla ludzi i dla innych po prostu simów. Także to też jest spoko, jeżeli chcemy posiedzieć jakiegoś sima i nie iść za nim, tylko po prostu zablokować kamerę, to też możemy to zrobić. Nowością, która dojdzie w najnowszej aktualizacji, jest też wspólne gotowanie w grupie do 5 simów, z tego co wiem, albo nawet do 6. Możemy sobie wybrać właśnie, że chcemy z kimś gotować i na przykład makaron z serem chcemy ugotować w trójkę z tymi simami właśnie, więc każdy sim jakoś się po prostu dołoży do tego, co robimy, słuchajcie, w naszej kuchni. Także zobaczmy, jak wyglądają te animacje, bo to jest właśnie to, co widzieliśmy na trailerze, że dziecko może nam pomóc po prostu. Także tutaj akurat ona, nie wiem, jakby co oni tutaj robią. O, coś robimy, widzicie, mała coś tutaj będzie robić. Ta pani będzie coś tutaj mentorować, może tutaj coś dodaje, jak widzicie, także fajnie to wygląda. Mamy więcej po prostu takiego gameplayu rodzinnego, można powiedzieć, że rodzice gotują z dziećmi, albo po prostu ze znajomymi, więc to jest też spoko, no bo w prawdziwym życiu to się zdarza, a w Simsach tego nie mieliśmy. O, patrzcie, ona też tutaj coś będzie robić, także każdy się czymś zajmie i będzie to po prostu wspólna, o, mają nawet podobne interakcje. Będzie, o, i nawet mają jakieś wspomnienia związane z tym, więc będzie to po prostu wspólna aktywność, a której w Simsach 4 zdecydowanie brakowało pomiędzy właśnie rodzicami a dziećmi, a nawet właśnie pomiędzy znajomymi, także zobaczmy, jak im to wyjdzie. O, i proszę, ugotowany, każdy się jakoś, można powiedzieć, do tego dołożył. Także bardzo fajna nowość. Kolejną rzeczą jest to, że dzieci od teraz mogą, słuchajcie, uprawiać ogród. To znaczy mogą one podlewać, mogą odchwaszczać, mogą wykopywać rośliny, mogą pytać o robaki i robić różne rzeczy. Także to jest bardzo fajne, że dzieci mają nową możliwość po prostu pomagania rodzicom w tym, co robią oni w ogródku. Także to jest też świetna sprawa. I też to dochodzi w aktualizacji, więc powiem wam, że naprawdę jest dużo tych rzeczy. Nie powiecie, że jest to taka bardziej aktualizacja bogata w nowe możliwości, w nowe opcje, nie tyle co w nowe ubrania, meble, tudzież jakieś rzeczy po prostu w kasie. Zdecydowanie jest to skupione na rozgrywce i ja uważam, że jest to naprawdę bardzo dobra rzecz. Myślę, że nawet jak nie będziecie mieć wiejskiej sielanki, to naprawdę dużo przyjemności może przynieść wam ta aktualizacja. Ja w tym momencie będę dziękował wam za ten film. Mam nadzieję, że ten film się spodobał. Ja naprawdę jestem zachwycony tym, co dochodzi. I dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli to wam się spodobało, co widzieliście tutaj, zostawcie subskrypcję, lajka i komentarz, bo lecimy do 150 tysięcy. Mam nadzieję, że się uda. Także dziękuję wszystkim pięknie. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia następnego i cześć!